Nagrywam ten krótki materiał z tego względu, że coraz częściej dostaję informację zwrotną naszych współpracowników, konkurencji, naszych klientów, jak i inwestorów, że jest pewna grupa osób na rynku, które świadczą usługi bez jakichkolwiek umów, a jeśli są te umowy, to są pobierane prosto z internetu, gdzie ma, nie ma składu i ładu. Ja już mówiłem w którymś z moich filmów, że miałem styczność już kilka razy z tego typu osobą, która nawet nie, podstawi, nie potrafiła powiedzieć, jakie dokumenty będą wymagane przy sprzedaży danej nieruchomości, którą proponowała sprzedaż dla, sprzedaż dla klienta. Ta grupa osób, tak zwani sourcerzy, tak się oni nazywają, ale i niekoniecznie są to też osoby z przypadku, bo żeby znać się trochę na nieruchomościach, to trzeba jednak poświęcić mnóstwo czasu, żeby wyszkolić daną osobę, a ja na ten temat mogę się wypowiedzieć, bo siedzę mocno w branży szkoleniowej i szkolimy mnóstwo osób i to z sukcesem. To jest żmudny i ciężki proces i nie każdy jednak przejdzie ten proces, a jeśli już przejdzie, to jest minimum około roku, żeby znać się na każdym rodzaju nieruchomości i móc faktycznie stać się już takim specjalistą, który jest w stanie służyć pomocną radą dla klienta, jak i również czasami wziąć odpowiedzialność za tego klienta, za to sprzedaż, poprowadzić go tak, można powiedzieć, za rękę jak dziecko do przedszkola. I teraz niektórzy mówią, że mają, są po szkoleniu i tak dalej. No, możemy tylko tutaj powiedzieć, jak można wyszkolić daną osobę w dwa dni i tak dalej, ale większość czasu jeszcze to jest tak zwany networking. Oczywiście ja nie chcę tutaj wszystkich oceniać, ale na rynku coraz częściej spotyka się osoby, które są z przypadku, ktoś im po prostu zaoferował miliony do zarobienia, że tu od pstryknięcia palca można zarabiać kilkadziesiąt tysięcy złotych, a coś się okazuje, że rynek ich bardzo szybko weryfikuje i nie są w stanie zarabiać takich pieniędzy. Jedno mogę powiedzieć, że tego typu osoby tak jak szybko się pojawiły na tym rynku i równie dobrze szybko z tego rynku znikną i to jasno i dosadnie pokazuje też sytuacja z tak zwanymi inwestorami jednorazowymi, że teraz po prostu już ich nie ma na rynku. To tyle, to na tyle z mojej strony. Jeszcze mógłbym dodać, że jeśli faktycznie ktoś podchodzi profesjonalnie do sprzedaży nieruchomości, do świadczenia tego typu usług, bo wiadomo, ustawodawca tego nie uregulował w żaden sposób, no to na pewno będzie oczekiwał podpisania umowy, bo umowa to jest gwarancją sprzedaży. Na umowie jest wszystko napisane, umowę można zredagować, ale nie na takiej zasadzie, że dogadujemy się słownie i jakoś to będzie. I później jest blokowanie sprzedaży bądź wprowadzanie klienta w błąd i pozostaje taki niesmak na rynku, bo ta osoba się przypadkowo pojawiła na tym rynku, została zachęcona manią zarabiania dużych pieniędzy i przypadkowo z tego rynku zniknie. Ale to, co zostanie, te konsekwencje, no to one już wpływają na wszystkich pośredników, agentów, inwestorów, którzy chcą tego typu usługi świadczyć i działać na tym rynku. Trzymaj się, cześć.